Cześć, witajcie w lipcowym Pixelboxie, którego tematyką jest galaxy, czyli gwiezdność, <laughs> kosmos i ogólne różne dziwne kosmiczne rzeczy. Paczka jest opóźniona i prawdopodobnie coś w środku znajdziemy w ramach rekompensaty za oczekiwanie. Mam nadzieję, że coś ciekawego, dlatego że paczka wydaje się być dużo cięższa. No, przesadzam dużo. W każdym razie cięższa, a jeżeli nie cięższa, to jest inaczej zbalansowana, dlatego że już niosąc ją miałem takie wrażenie, że ciężar nie jest równomierny. Liczę na kubek. W tym, w tym, tym razem zgaduję, że może być kubek. Obym zgadł i chciałbym coś ze Star Treka może, albo ze Stargate'a. O, dobra. Koszulka. Wydaje się, że to jest koszulka na pierwszy ogień. X L. Co to za koszulka? E, prawdopodobnie widzicie już, jak to wygląda na wideo, a jak nie, to pewnie za chwilę gdzieś się pojawi. A tymczasem borym lasem ja tutaj ją wyjawiam. Kurczę, co to jest? Pewnie coś e, bardzo... Blizzard, dobra. Blizzard? Hej, Bli... Blizzard! Uwaga, to mikrofon prawie uderzyłem. Czemu ja nie kojarzę? Czemu ja tego nie kojarzę? Może jak zobaczę to w innej pozycji. Dobra, widzę. Marines. Dobra, świetnie. Jest to koszulka z Marinesem. I to jest chyba z, z Reynoldsem. Więc świetnie. E, idziemy dalej. O nie, tu są ściągi. Wywalamy to. Gdzieś tam na bok. Na sam koniec. E, dobra, coś cięższego wyciągnąłem. Uwaga. Co to jest? To jest otwieracz do, do butelek. No, to jest akurat taki, co by niszczył akurat korki, ale... Korki i kapsle. A, o, mam taki nieniszczący kapsle, więc raczej tego będę używał. A ten jako magnes na lodówkę też się przydaje, bo czuć magnes się przyczepia. Ok, Discovery. Uuu, Discovery Channel Cosmic Sand. Co? Kosmiczny piasek w środku jest? Sand without this world properties. No co wy? Nie, no muszę, spra- <laughs> muszę sprawdzić, bo nie wierzę. Nie wierzę. No kosmiczny piasek. osiemdziesiąt gram kosmicznego piasku. No W T F. No nie, dobra, muszę, musimy to sprawdzić tutaj. Tu teraz. No, odklej się.
Unboxing e, prosto z kosmosu. Dobra. Hmm? Kolejne. Dobra, ulotki. Warning. To nie jest zabawka. Hmm? Ej, faktycznie dali piasek. Ej. Ale śmieszny, niebieski. Jak pixelbox. To jest faktycznie? Napisali, że to jest prawdziwy. Wierzę im na słowo. Kurde, ale, ale bajer. No nie, to jest props. Jeżeli to jest prawdziwy piasek. Wow. Wow, wow, wow. To mnie zaskoczyli. Ale bajer. Fajne. Idziemy dalej. Może na to czekali tyle. E, jakaś figurka? Jaki bajer! E, miałem kiedyś takie żołnierzyki. E, tutaj przybliżę, tak? Wy widzicie jeszcze może w jakimś innym tym otoczeniu. Z innego kadru spróbuję to nagrać. A ja się tak przyjrzę i powiem wam, że jest no bardzo ładnie wykonany żołnierzyk. Na dole jest napisane Made in China, Fox. Hmm. Do czego to nawiązuje? Nie, nie, nie jestem pewien. Wiem, do Stormtrooper? Nie. Byli, był taki film Kosmiczni Żołnierze i zrobili jego kontynuację, która była słaba, może do tego. Ale jedynka była świetna. Dobra, tu coś już wystaje, widzę. O, ho, ho, o, ojeju, o nie, o kurde, liczyłem na coś z Mass Effecta, ale tak, tak skromnie. O kurde, ojeju. Dobra, Sarlen, możesz mi oficjalnie zazdrościć. To, to ja muszę to już... Albo nie, to, to będzie N N W P. Bo nie wiem, czy to będę nosił, bo nie mam do czego tego na-, przypiąć. Ale kurczę, breloczek. Czuję, jest... Nie jest płaski, to nie jest na, jakby namalowane. Fajne, fajny bajer. Dobra, kolejny. Dobra, wiem do czego to był. Już wiem, Alien versus Predator. Jeszcze szukamy Predatora. Mamy Aliena. Mamy Marinesa. Gdzieś tam na ziemi jest jeszcze Predator. Uwaga. Co to jest? Uuu, Ice Mold. Ej, ale będzie, ale bajer. Jeden? Chwilę. Już tu otwieramy. E, gdzie mam nożyczki? O, dobra, są. Hmm. Może tak to się uda. Dobra.
O, na wizji, żeby było. Otwieramy. A, tylko jeden, taki duży, ale kurczę. Świetne. Stawiamy w zamrażarce. Mamy wielkiego, wielką bryłę lodu do drinka. Pyk. Fajne, fajne. Lecimy z koksem. Dobra, zostało chyba ostatnie. Coś dużego. Coś dużego. <gasps> O kurde. No. Teraz to polecieli. Świetne. No właśnie, Stormtrooper. Nazwy mi się pomyliły. Świetny. Powiedziałbym, właśnie, chciałem powiedzieć Bubblehead, a tak byłem niepewny, a on faktycznie Bubblehead. Ej, ale gdzie jest ten? Nie ma Predatora. Jest tylko Alien, Alien i ten, Marines. A to ciekawe. Tak powinno być? Chyba tak. A, bo to jest odznaka. Dobra, teraz czaję. Myślałem, że to tylko jako otwieracz. A to jest odznaka, to za każdym razem będą inne takie odznaki? Ciekawe. Dobra, plakietka z Pixelboxem, naklejka Pixelboxa. I sprawdźmy jeszcze tylko, co tu mamy. Mały, ale groźny bohater, czyli licencjonowana figurka Kylo Rena lub Stormtroopera. A, Stormtrooper, klasyka po prostu. Yy, droidy z Krainy Lodu. Oczywiście jest, droid. Yy, nie druid, tylko droid. Yy, próbka ziemi z Wenus. Uuu, a tego nie przeczytałem. <laughs> Zaraz się rozsypię, jak będę tak robił. No z Marsa na pewno nie, bo nie jest czerwona. Ale nie przeczytałem tego. Gdzieś to jest napisane, że to jest Wenus? Jugar, Spielen, Kriuer, Arena Magic. Dobra, nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzieś pewnie jest na drugim opakowaniu. Najbardziej gwiezdna koszulka. No, ze StarCrafta, tak. Pochwal się nią na swoim... Dobra. Galaktyczna przepustka. Brelok przymierza systemów. Jeju, to jest po prostu coś, coś świetnego. Dobra, idziemy dalej. Pamiątka ze szkolenia kosmicznego, wykonany specjalnie do tego Pixelboxa, otwieracz i magnes w jednym. No, to, to. Czyli to tak jakby oznaka. No, świetna sprawa. A, czyli to są te dodatki, te dwie figurki. To taki prezent dla, dla tego, że się Pixelbox spóźnił. Miejmy nadzieję, że następny, czyli chyba Podbój, czy jakoś tak się nazywa, będzie równie dobry, dlatego że są przesłanki, że może będzie coś z Warcrafta. Zobaczymy. I chyba tam było coś Grze o Tron też. Hmm, ciekawe, ciekawe.